Ciszona, to znaczy, że to znaczy możemy rozpoczynać. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witamy wszystkich gości przybyłych tutaj dzisiaj do Projektora Sztuki, do Jarosławskiego Ośrodka Kultury i Sztuki. Jest nam bardzo, bardzo miło, że tak licznie Państwo przybyliście. Bardzo serdecznie witam autorów zdjęć, którzy prezentują dzisiaj swoją twórczość tutaj w galerii. Za momencik Państwu przedstawię. Bardzo serdecznie witam wszystkich znajomych, przyjaciół, pasjonatów fotografii. Witam serdecznie rodziny, witam gorąco przedstawiciela, o właśnie, Rady Powiatu Jarosławskiego. Bardzo nam jest miło, <laughs> bardzo się cieszymy. Wraz z małżonką również jest nam bardzo miło. Bardzo serdecznie witamy panią dyrektor z Zespołu Szkół Ekonomicznych Martę Kurpiel wraz z panią Ewą Ślusarz. Bardzo nam jest miło. Drodzy Państwo i wszystkie osoby, których, których nie wymieniam może z imienia i z nazwiska, bo są tutaj z nami przedstawiciele grup fotograficznych działających i na terenie, i na terenie Jarosławia, i poza Jarosławiem. Także jest nam naprawdę bardzo miło, że tak licznie Państwo jesteście tutaj z nami. Bardzo się cieszę również, że są przedstawiciele mediów. Niezawodnie pan Paweł, który filmuje, więc tak, czy wszystko mówimy? To się za chwilę okaże. Drodzy Państwo, ja myślę, że dzisiejszy wieczór, taki sympatyczny wieczór, no można powiedzieć przedświąteczny, w takim naprawdę fajnym klimacie, postanowiliśmy, że, że spędzimy go właśnie z Państwem. Atest dwa tysiące. Klub fotograficzny, który no tak naprawdę jest u progu e, bardzo dużego jubileuszu, dwudziestopięciolecia. No jak sama, e, sam ten, sama nazwa wskazuje i czas tworzenia. E, tworzą wyjątkowi ludzie. Ludzie z pasją, ludzie, którzy e, kochają fotografię, e, którzy przez tyle, to o tym za chwilę, e, którzy, którzy przez tyle, przez tyle lat rzeczywiście e, tą, e, tą fotografią się pasjonują, fotografię prezentują rokrocznie. Te prezentacje, które tutaj w dniu dzisiejszym są, czyli prezentacje dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale tak jakbyśmy się cofnęli na kolejne lata wstecz, no to możemy sobie policzyć, rokrocznie były prezentowane, czy to w małej galerii tutaj na piętrze, czy w galerii Rynek sześć, czy ostatnio tutaj właśnie w Projektorze Sztuki.
Drodzy Państwo, fotografia, bardzo się cieszymy, ona tak wiele osób pasjonuje. Dzisiaj dzięki temu, że mamy dostęp do urządzeń, którymi tak naprawdę no, fotografujemy praktycznie na co dzień, ale to, co chcemy czasem pokazać, to, co chcemy zaprezentować w większym formacie, czym się chcemy pochwalić przed naszym odbiorcą, to jest właśnie taki moment przychodzi, że to pokazujemy, to prezentujemy. To są bardzo często nasze emocje, to są nasze uczucia, to są różnego rodzaju tematy, które poruszamy. Czasami tematy społeczne, czasami tematy związane z pejzażem, z architekturą, czasami z abstrakcją. Drodzy Państwo, każdy z nas poprzez prezentację fotografii, poprzez pokazanie tego obrazu też pokazuje samego siebie. Pokazuje swoje widzenie świata, pokazuje też swój w jakiś sposób może i charakter też twórczy. I tym, drodzy Państwo, jako Atest dwa tysiące dzielimy się z Państwem. Mówię dzielimy, bo też jestem jedną z osób należącą do Atestu dwa tysiące, więc tym bardziej mi jest miło, że jestem tutaj dzisiaj w podwójnej roli. To cóż, drodzy Państwo, wypadałoby przedstawić to zacne towarzystwo panów, bo panią to już znacie. <laughs> Drodzy Państwo, ja myślę, że rozpocznę tak, od wręczania, od wręczania laurek, takie ładne podziękowania oczywiście. Prezencikiem jest katalog,
Więcej dać.
tylko katalog, tylko jedno zdjęcie. To jest taka zachęta do udziału w konkursie, oczywiście. I drodzy Państwo, pierwsze takie podziękowanie i pierwszą laurkę otrzyma prezes. Tak, żeby potem nie było, prawda? Bo to tak. Więc zaczynamy od prezesa. Łukasz Roda. E, drodzy Państwo, poważna twarz, zawsze skupiony e, nad tym, co tworzy, nad tym, co mówi. E, reszta za momencik powie o sobie sam. E, już momencik. Janusz Iwaszek. O, Janusz, Janusz Iwaszek, e, tak. E, bardzo proszę, żeby nie było, oczywiście. E, z kolei zapatrzony, zapatrzony w przyrodę, w siebie też, e, zapatrzony w przyrodę, w e, krajobrazy <laughs> e, w, e, i w przepiękną architekturę Jarosławia. E, Jerzy Jurkojć. Bardzo proszę.
Trzeci na podium.
<laughs> Gratuluję. Pan Jurek, zawsze spokojny, zawsze zrównoważony. To, co przynosi, pokazuje, jesteśmy tym zawsze zachwyceni.
Zaskoczeni.
Czasami, proszę.
Zaskoczeni.
I zask- a zaskoczeni to tak, oczywiście.
Ale za momencik powie też o sobie więcej sam. Pan Andrzej Kowalski. No ja wiem, dlaczego tu tak wszyscy biją brawo. Oczywiście nieustająco spełniający się w, w ateście w roli...
Skarbnika.
<laughs> Właśnie.
Ktoś musi dyscypliny finansowej pilnować.
No dobrze. Ktoś tak, ktoś pilnuje tej dyscypliny finansów. Może nie publicznych, ale finansów. E, drodzy Państwo, pan Janusz Szatko. A? Tak. Oczywiście, oczywiście zdjęcia architektury, zdjęcia architektury Jarosławia. E, no to tak, tak, tutaj jeszcze o, obowiązkowo.
Proszę do
Zdjęcia architektury Jarosławia, które Państwo podziwiacie w mediach społecznościowych, są właśnie bardzo często autorstwa pana Janusza Szatko. Pan Andrzej Gwóźdź. Na co dzień, na co dzień znany jako masażysta, natomiast jeżeli chodzi o
To słychać po oklaskach. Kogo masował, ten bije brawo.
fizjoterapeuta, dobry duch, co jeszcze możemy powiedzieć?
Kolejny.
O tak, tak, laureczka, resztę tak, oczywiście powie o sobie również sam.
Dziękuję bardzo, Łukasza zasłoniło.
Także gratuluję, gratuluję serdecznie.
Dziękuję.
Nieobecny z nami pan Jan Śmigielski, drodzy Państwo, od lat fotografujący przepiękne kryształy i tym się lat obecnie dziewięćdziesiąt.
Lat dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt.
I cały czas należy do Jarosławskiego Towarzystwa Fotograficznego Atest dwa tysiące. E, drodzy Państwo, e, pan Zbigniew Dąbrowski. E, cóż tu powiedzieć? <laughs> Gratuluję serdecznie. Tak, sześć lat pracowałam nad tym gościem. E, efekty na ścianie widoczne. Resztę powie o sobie również sam. E, drodzy Państwo, e, cóż, myślę, że za momencik wypowiedzą się autorzy. Oddam głos oczywiście prezesowi, no nie inaczej. Na pewno się długo przygotowywał do dzisiejszego przemówienia. Robi to dla Państwa oczywiście, nie inaczej. Natomiast cóż, już mówimy? Mówimy. Dobrze. <laughs> Jak zwykle to co, to co? <laughs> Ściąga, dobrze.
Tak, już?
Tak, już, już prezesie.
Dziękuję, Elu. To już, Elu, powiedziałaś praktycznie wszystko, co miałem powiedzieć, ale, ale nie da się, nie da się ukryć, że jesteśmy zżytą grupą właśnie od dwudziestu już parę lat i, i Ela należy do Atestu już Bardzo długo.
A może i dłużej.
Dłużej niż artyst trwa.
I także wiecie Państwo, z naszego grona wyszedł zarząd tego budynku, więc jesteśmy nie byle jaką grupą, a tak poważnie mówiąc, <clears throat> fotografia w Jarosławiu skupia coraz więcej ludzi. Mimo że my wywodzimy się już no, z początku lat dwutysięcznych, ale koledzy, którzy zakładali nasz klub, tworzyli też fotografię wcześniej, w latach siedemdziesiątych. Z nami potem też byli, do dzisiaj są. I słuchajcie, te wszystkie osoby fotografują. Tak samo my od dwudziestu lat się spotykamy, fotografujemy i ta pasja nas nie opuszcza, a zauważamy, że coraz więcej ludzi też fotografuje, bo dwadzieścia lat temu wcale nie było tak często różnych wystaw fotograficznych. No, dwadzieścia pięć tym bardziej. Więc cieszymy się, że te galerie istnieją, że ich jest kilka, że co chwilę mogą się zmieniać zdjęcia i też podpatrujemy się wzajemnie i <clears throat> no, poziom dzięki temu myślę, że rośnie, bo już wystawia się na ocenę i potem na komentarze to jest trudno. A widzimy, że wszyscy fotografują coraz lepiej i my też chcemy coraz lepiej, aczkolwiek ta wystawa grudniowa zawsze nam się kojarzy z Jarosławiem i staramy się zdjęcia z Jarosławia na niej pokazywać. Najwięcej zdjęć Jarosławia w tym roku robi kolega Janusz Szapko.
Chodź, Janusz, chodź, chodź, chodź.
Na pewno go znacie, ponieważ zasypuje grupę Jarosław Moje Miasto swoimi zdjęciami i ma rekordowe ilości lajków, rekordowe ilości, rekordowe ilości komentarzy i cieszę się, że no, akurat kolega od nas tak, tak się stara.
Nie ma domu, właśnie zdjęcia robię. Zdjęcia prezesa też robią.
I, i jest tego efekt, na przykład to zdjęcie dolne, które na pewno widzieliście na internecie i, i masę innych. Ale żeby nie było, że nie ma konkurencji, to oczywiście masz Janusz konkurencję i tam stoi Tomek Turoń, który też publikuje na grupie Jarosław Moje Miasto, też związany z A T S-em w
Proszę bardzo.
Przyjdź, bo kolega mu coś powiedział.
przeszłości ściślej. Teraz jest naszym dobrym kolegą i rewelacyjne zdjęcia Jarosławia robi, autor także zdjęć do kalendarza jarosławskiego.
Oraz książek o Jarosławiu.
Oraz, tak, oraz książek o, o Jarosławiu.
Albumów.
Także proszę Państwa, no, <clears throat> Ela powiedziała, że w przyszłym roku dwadzieścia pięć lat działalności może uda się skupić jakąś większą wystawę, nie tylko naszą, ale też naszych kolegów, którzy z nami mieli do czynienia przez te lata. I cóż, zachęcamy do oglądania w internecie i tutaj tej wystawy, a trochę więcej o swoich zdjęciach na pewno koledzy będą chcieli powiedzieć, a zwłaszcza przygotowuje się do zabrania głosu kolega Andrzej, który który zamieścił tutaj na przykład szereg portretów, także ludzi związanych z atestem, o których już nie ma, a także na tych zdjęciach jest dziecko chyba, które przyszło dzisiaj samo i jest z tobą, tak.
Być może, być może.
Także Andrzej, zapraszam cię do zabrania głosu i a koledzy też się przygotują.
Przygotuję.
Przygotuję. A czy ja mogę coś uzupełnić? Bo chciałam powiedzieć, że nie tylko masażysta, ale doktor duszy i ciała.
Oczywiście.
I to na pewno wszyscy wiedzą i potwierdzą.
Tak. A jakbyście Państwo nie wiedzieli, to są nasi najwierniejsi
Dziękuję bardzo. Pacjenci.
Nie pacjenci, sympatyki właśnie.
najwierniejsi fani. Fani.
Fan klub
Fan klub,
I fan klub ma nawet dzisiaj
Atestu.
fan klub Atestu.
specjalne plakietki. Dziękujemy bardzo im specjalnie.
Proszę, tutaj będziemy się czuli lepiej, jak tak bliżej
Nie, to tak tam
Nie,
pana stanie.
się
nie, bo tam, tam każecie głos zabierać.
Także Andrzeju, proszę kilka słów o fotografii, proszę też, też o fotografii, bo ja prawie nic o fotografii nie powiedziałem, aczkolwiek nie, przepraszam, jeszcze chwilę, powiem.
O zdjęcia.
Bo nie ma tutaj u nas na przykład naszego kolegi Jana, ale on robi specyficzne fotografie, to są tutaj abstrakcje zawsze. Jak dzisiaj kolega też Krzysztof powiedział, one się nigdy nie powtarzają, bo jest tylko jeden moment, kiedy dana substancja się rozpuszcza w alkoholu, w oleju lub jest specyficznie podświetlona i to są na przykład jego abstrakcje. To mało ludzi praktykuje, na wystawach się to raczej nie przejawia, a kolega Jan to robi. A nie mogłoby zabraknąć podziękowania dla Eli. Dziękujemy Ci, Elu, że zawsze o nas pamiętasz i zawsze grudniowy termin dla nas jest otwarty.
Dzięki, ależ dziękuję prezesie. Uścisk, uścisk dłoni prezesa. Oczywiście.
Dziękuję Ci, Elu.
Dziękuję, dziękuję ślicznie. To, to bardzo proszę, rozpoczynamy, panowie.
Andrzej?
Ja tak sobie pomyślałem, że sięgnę do takich starszych archiwów swoich.
Kto może usiąść na naczyń, to proszę usiąść.
Tak przygotuję. Tak. Bardzo proszę, albo przycupnąć tak.
Może, Można przykucnąć.
A że to powiedział szwagier, to wie, co mówi.
A może zapraszamy na poczęstunek, a jak
To, to krótko.
Do Wigilii może nam wejść.
Na, w naszej wspaniałej galerii na ścianie wschodniej jest parę portretów i tak sobie ułożyłem taki projekt, koncept, tak na szybko. Pomyślałem sobie, człowiek od dzieciństwa do starości, poprzez wzrastanie, młodość, starość, długowieczność, Śmierć i pamięć. Pamięć na przykładzie Jurka Jartyma, zdjęcie zrobione w dwa tysiące dziesiątym roku, więc bardzo dawno. Nie pamiętam daty śmierci Jurka, ale tu bywał z nami, zawsze dowcipkował i postanowiłem go tutaj sprowadzić. Dziecko po lewej stronie z paluszkiem urodziło się w roku dwa tysiące drugim. Jest sfotografowane jako trzyletnie dziecko w dwa tysiące piątym roku. Zdjęcie nosi tytuł Spotkajmy się za dziewiętnaście lat. I to dziecko jest tu obecne w wieku dwudziestu dwóch lat.
To szybka zagadka, ile lat ma dziecko?
Tak szybko przemija nasze życie, dlatego postanowiłem fotografować głównie ludzi. Interesują mnie twarze, emocje, które widzimy na fotografiach. Więc jeżeli się przyjrzymy, to tak jest na każdej naszej twarzy, tak jest nasze życie. Starszy mężczyzna sfotografowany został w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Obecnie ma osiemdziesiąt cztery. Został sfotografowany w roku dwa tysiące szóstym. I na tym bym zamknął, żeby resztę ciekawostek to tak, żeby wprowadzić w temat, chętnie odpowiem przy moich fotografiach. Dziękuję.
Bardzo, bardzo Ci dziękujemy, Andrzeju. Ja powiem tak, z zaciekawieniem tutaj patrzą na te fotografie przedstawiciele muzeum, którzy są tutaj z nami, pani Bożena, pan Łukasz Śliwiński. I jak będą tworzyć galerię osób, które gdzieś były, żyły w Jarosławiu, tworzyły, to myślę, że tutaj dobra okazja do tego, żeby rzeczywiście się <laughs> uśmiechnąć i, i może gdzieś tam się znajdą.
Jestem otwarty.
Bardzo dziękujemy. Andrzeju, czy mogę Cię prosić o zabranie głosu?
Proszę bliżej.
Tak, tak.
Ja się oddalę.
Nie, wszystko szkolenie.
Od dwudziestu pięciu lat jestem w klubie Atos dwa tysiące. Ściągnął mnie do tego klubu mój kolega Janusz, bo był parę miesięcy wcześniej organizatorem, założycielem, można powiedzieć, tego klubu. Natomiast mnie tak zachęcił, żebym zaglądał na jakieś tam spotkanie. Spodobało mi się, zostałem do tej pory. Uczestniczę, może nie w wszystkich wystawach, ale w większości wystaw. Moja fotografia jest bardzo różna. Mojemu koledze Andrzejowi się spodoba, podoba bardzo moja mewa, której nie ma niestety tutaj dzisiaj z nami na fotografii. Zawsze o to opowiadam, że mewa jest fantastyczna. Nie wiem, czy żartuje, czy mówi prawdę, ale
Zawsze jest piękna na każdą okazję.
tak jest. Może nie ostra, może Nie tylko latająca, ale jest ładna i duża przede wszystkim. Natomiast zdjęcia lubię przyrodę, lubię podglądać, lubię robić zdjęcia obiektów historycznych. Na każdej wycieczki przywożę kilka takich zdjęć. No w ostatnich latach troszeczkę mniej może, ale e, żona mnie bardzo zachęca do tego, żebym dalej fotografował, więc chyba będę to dalej czynił. Dziękuję bardzo.
Wszystko w rękach żony. Dziękujemy. Proszę bardzo, Janusz.
To tak, żeby nie przedłużać, króciutko tylko. Generalnie to robię najczęściej przyrodę, krajobraz, natomiast tu bym chciał zwrócić uwagę na te dwa zdjęcia z odsłonięcia pomnika rzezi wołyńskiej. Pomnik, który w zasadzie był niechciany przez nikogo. Żadne miasto, a kilka było wielkich miast, nie chciało go przyjąć. Ani w sumie władze kościelne, ani władze państwowe milczały o, o, o odsłonięciu. Wielkie problemy były z, z uzyskaniem zgody na odprawienie chociażby mszy na otworzenie tego pomnika, co się udało jednemu księdzu i tylko on miał zezwolenie na odprawienie tej mszy. Tak z ciekawości to jest ksiądz Antoni Moskwa, który mieszka w Jarosławiu.
Kolega z klasy Janusza.
Kolega z klasy nie, ale kolega tak.
Ze szkoły.
I można poszukać w internecie dużo ciekawych informacji. Na odsłonięciu pomnika było około dwudziestu tysięcy osób, nikogo z władz państwowych. I kościelnych zresztą też. To taka ciekawostka. Poza tym to, te pozostałe zdjęcia to są zdjęcia takie bardziej przyrodnicze.
Od razu.
Jarosław. Z podróży, z wycieczek, ze spotkań, z gór. I w zasadzie tyle. Dziękuję bardzo.
Myślę, że kolega Janusz, jeśli ktoś potrzebuje zdjęć górskich, tak, polskich, słowackich, to myślę, że my, Janusz ma największą kolekcję zdjęć w powiecie fotografii górskiej.
No ciekawostką na szybko to tam jest taka panorama z Babiej Góry, gdzie spaliśmy w schronisku, lało przez tydzień przed wyjazdem. Po co jechać, jak leje cały czas? Jak przyjechaliśmy na parking, nie było ani jednego samochodu, nawet parkingowego nie było. Kiedy wyszliśmy do schroniska, padało całą noc. Rano jak wychodziliśmy w góry, padało, stwierdziliśmy, że nie ma co siedzieć, trzeba się przejść. Wyszliśmy ponad chmury, cała góra, cały dzień, pobyt był jak w samolocie, gdzie byliśmy ponad chmurami, do samego zachodu słońca żeśmy siedzieli, więc zawsze trzeba iść w góry bez względu na pogodę, nawet jak na dole pada. A zaletą było to, że nikogo nie było, było puściutko, no bo nikt nie przyszedł, bo na dole lało.
No i warto.
Plus, plus Janusz ma swoją tajemnicę, czyli najlepszą miejscówkę do robienia panoramy w Jarosławiu. To jest jego zdjęcie na górze. I co ciekawe, ma tych zdjęć robionych regularnie bardzo dużo, także jak się rynek zmieniał, to Janusz wszystko rejestrował. Za sto lat to będzie można zrobić fajne porównanie, bo takich miejsc i regularnych fotografii myślę, że mało kto robił w Jarosławiu, a Janusz też to ma.
I to znowu uśmiech do muzeum.
Także to, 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 to jest wkład Janusza w rejestrację zmian, zwłaszcza życia, życia miasta.
Życia, życia miasta.
Nie pokazuje tego za bardzo, do czego go namawiamy, ale jak się przełamie, to, to będzie naprawdę wartościowa fotografia. Dziękujemy. Janusz.
Bardzo dziękujemy. Proszę bardzo. Który z panów?
Ja może <clears throat> krótko, bo ja jestem najmłodszym e, uczestnikiem atestu i bardzo długo byłem, jakby to nie zabrzmiało, kandydatem na członka. Także w tej chwili już jestem.
Tak, tak, to w ateście są takie etapy.
I dzięki mojej żonie, która jest tu obecna, też po prostu.
Skończyła mu się kasa po prostu, musieli go przyjąć.
O, i trzeba było wzmocnić.
Też miłe.
Także dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jurek.
Do tej pory byłem najmłodszym członkiem tego klubu.
Stażem.
Stażem, w tej chwili no już nie jestem najmłodszy, a do klubu zachęcił mnie Andrzej Góźdź. No i staram się wykonywać moją pracę tak, jak tutaj są przedstawione na tych zdjęciach. Chyba więcej nie będę nic mówił. To wszystko zostało powiedziane.
Powiedzą zdjęcia.
Bardzo, bardzo, bardzo
O zdjęciach powiem zdjęcia.
Tak.
solidnie.
Jak to zdjęcia z dronu robisz?
Tak.
Zdarza się, że robię z drona. Pożyczonego co prawda, ale, ale są.
Ale są. Ale są. Brawo. E, czy,
Janusz Szatko chce zabrać głos, czy Janusz Szatko...
czy Janusz Szatko tak się nam tu chowa w tłum?
Troszkę.
Ja proponuję, żeby pani Ela powiedziała, wystawę uważamy za otwartą.
Fotografuję.
Jeśli mogę coś zaproponować.
Jak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Możecie go w komentarzach na internecie popytać.
Co to jest dwa słowa?
Tak, a, a to zanim, zanim otworzymy, zanim otworzymy wystawę i wypowiemy te magiczne słowa, ja mam jeszcze pytanie do Państwa.
No to są dwa słowa. Wystawę uważamy za otwartą.
Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Czy Pan Tomasz Legeny chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, będzie nam miło.
Myśl, <clears throat> myślę, jestem nieprzygotowany do żadnych przemówień, myślę,
Zapraszamy! Ale na
To tak jak my.
myślę,
spotkanie są najlepsze.
To tak jak my to mówimy.
Ale to ja może przedstawię Tomka, a Tomek się namyśli, co powiedzieć, e, ponieważ Tomka znam od paru lat e, i widzimy się rzadko, ale zauważam, że Tomek przychodzi na otwarcia imprez artystycznych, co,
Jako jedyny.
co jest bardzo miłe i co wskazuje na jego no, zainteresowania. I Tomku, dziękujemy.
Nie dlatego, że, że za chwilę są jakieś, i nie dlatego, że za chwilę są jakieś wybory,
Może to żona go przyprowadza.
Nie ma wyborów.
prawda?
Zauważyłem, że chodzisz, bo, bo lubisz, a, a fajnie, żeby ktoś, y, y, <clears throat> kto ma wpływ na różne rzeczy, mógł zobaczyć, jak to od środka wszystko funkcjonuje.
Tak jest.
Dziękujemy. Możesz teraz.
Starostwo znalazł dotację.
Tak jak mówię,
O!
myślę, że, że, że starostwo, że powiat jest dobrym, że tak powiem, miejscem, żeby promować kulturę, także trzeba będzie pomyśleć nad jakimiś formami współpracy. Tak jak mówiłem, nie jestem, czy zostałem tutaj spontanicznie wywołany, także myślę, myślę, że nie, nie chcę tu jakby zabierać czasu jako, jako samorządowiec czy, czy polityk, bo dzisiaj to, to jest wasze święto i, i, i tak jak zostało powiedziane, została, wystawa została otwarta i cieszmy się, oglądajmy.
Ale nam jest... A nam jest bardzo miło, że jest pan z nami.
Mi również tak, staram się zawsze w miarę możliwości uczestniczyć w tego typu imprezach, także dziękuję bardzo.
Super. Bardzo się cieszymy i zapraszamy na kolejne.
Dziękuję bardzo.
Czy ktoś, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Czy ktoś z fanklubu? <laughs> Czy ktoś z fanklubu?
Załęda się.
Pytamy?
Nie, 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 nie.
Czyli na uwoda.
Trzeba otworzyć.
Dobrze, czyli na uwoda. Drodzy Państwo, to myślę, że teraz możemy razem powiedzieć wspólnie, że wystawę uważamy za otwartą.
Za.
To.
Zapraszamy do oglądania, do
Zdjęcie teraz.
A no właśnie, do jakiegoś pamiątkowego wspólnego zdjęcia. I kto nam, i kto nam zrobi zdjęcie?
Ja wam zrobię, ja.
Nie.
Nie, chyba ja.
Do dziesięciu.
Ja może, ja może, może ja zrobię, tak, ja zrobię.
Krótko, ja wam zrobię, ja wam zrobię. Dobrze, proszę bardzo.
Ale bardziej ze strony, bardziej ze strony.
Bliżej. O, jeszcze. To ja tu?
Ale w środek poprosimy.
Ja tu?
W środek, o, między nami widzimy w czarnych koszulach.
Ja tu? Ja tak się, właśnie tak chciałam się...
Raz, dwa, trzy.
Prezes ze środka.
No bliżej, bliżej męża, męża ma na co dzień.
Ej, środek.
Prezes ze środka.
A ja gdzie mogę stanąć?
Prezes. Łukasz, stań w środku bardziej. Jakby na to nie patrzeć.
Tu
Ja. No, odpowiedzialny za program. Ja tak się nie mieścicie prawie.
Nie mieścimy się.
Jest?
Nie, jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Jeszcze stoimy. Ja poproszę jeszcze moi.
No.